Yes, what's up? Ugotowanie rosołu w tropikach wcale nie jest takie łatwe, drodzy Państwo. W tamtym roku zdarzało mi się to nagminnie, że po prostu rosół się kisił. Potem zaczęłam stosować różne rady, które mi podsuwałyście, kochane panie, wyciągać wszystko z, z rosołu, warzywa, mięso, całą tylko wodę rosołową, czyli ten bulion trzymać osobno. Wczoraj wieczorem ugotowałam rosół, wyciągnęłam wszystką zawartość i wstawiłam ją do lodówki. Proszę bardzo, moja zawartość rosołu była wyciągnięta i włożona do lodówki. Rosół był gorący, więc musiał poczekać. Nie wiem, co się wydarzyło, ale zanim wystygł, już się zdążył skwasić. Podejrzewam, że temperatura w kuchni była olbrzymia, ponieważ gotowałam pierogi, całe mnóstwo i tutaj było naprawdę gorąco. I wydaje mi się, że po prostu skisił się w tej gorącej atmosferze kuchni Clarków. No i dzisiaj zaplanowanej zupy nie mam, więc gotuję na szybko. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Użyłam tylko kostek rosołowych, puszek pomidorów i może się uda. Czasem jak się nie ma tego, co potrzeba, trzeba trochę improwizować. Może będzie dobra, zobaczymy. Na pewno nie taka dobra jak z bulionu z tego mięska, no ale cóż, będzie taka. Charlie! Charlie!
Charlie's over here.
U nas wielki sztorm i nie ma prądu znowu. Dobrze, że mama rano ugotowała cały gar zupy, więc mamy co jeść. Miałam robić pizzę, ale no nie działa elektryczność, nie ma w ogóle prądu, więc jedna pizza w połowie się wyłączyła, a druga nie będzie zrobiona, ale zupa jest, więc damy radę. Dzisiaj, drodzy Państwo, warunki jakie są, takie są. E, niestety cała kuchnia jest zawalona brudnymi naczyniami, ponieważ nie mamy prądu, a jak nie ma prądu, to nie ma wody. E, także muszę przygotowywać obiadek w spartańskich warunkach. Jak widać, tutaj mam tak zwaną miskę do mycia rąk. Tutaj próbuję przygotować kurczaczka. Na szczęście kuchenka działa, bo nie jest elektryczna, więc mogę tutaj szybko coś odsmażyć. Tak czasami bywa, no ale grunt to cały czas do tego podchodzić z uśmiechem i, i nie przejmować się, że no cóż. <laughs> U nas już e, słoneczko zaszło, a ja jeszcze smażę kotleciki i mięsko. E, I jakoś będziemy się tutaj ogarniać po ciemku. Jeszcze troszeczkę jest widno za mną, jak widać, ale już naprawdę robi się e, półmrok i w, w mieszkaniu, i na zewnątrz, więc będzie kolacja przy świecach chyba. Już teraz całkiem ciemno się zrobiło w domu, jeszcze na zewnątrz trochę widno. Nie mamy żadnej świeczki, ale widziałam kiedyś taki sposób, że do szklanki z ry- ryżu nalewa się wody i trochę oleju i wkłada się takie coś do czyszczenia uszu. A w związku z tym, że to wszystko mam, spróbuję i zobaczymy.
Mama, I want to cut my last piece of piece of chicken.
O, jeszcze mi się ogień skończył. Podobno będzie się świecić w nieskończoność. Zobaczymy. No wszystkiego kończy się też gaz. Jeszcze te kotlety dosmażam. A świeczka zrobiona domowej roboty podobno będzie się świecić bardzo długo. Właściwie w nieskończoność. Nawet okej mi wyszły te kotlety, pomimo tego, że gotowałam w totalnej ciemności. Zobaczcie sami.
Oh, I have the kitchen light.
I jeszcze jak na złość nam się gaz kończy. I gaz od zapalniczki.
Went was red color.
Oh yeah, I don't know. That was the best thing to bring to Thailand. Oh, but you lost it somewhere. Maybe it's in your old suitcase.
But I don't know where my suitcase is.
Mhm. Okay. Podobno się świeci w nieskończoność, ale jedno nam już zgasło. Ciemna noc, kochani, prądu wciąż nie ma. Tatuś karmi tutaj e, czarusia w ciemnościach, a my z dziećmi jedziemy na wycieczkę. To znaczy jedziemy się autem przejechać po wyspie, zobaczyć, jaka jest sytuacja, czy tylko u nas nie ma prądu, czy wszędzie. E, fajnie jest, jak nie ma prądu, można zobaczyć te, e, jak to się nazywają, takie świecące muchy, co latają, świetliki, o. Nie zawsze je widać, ale dzisiaj widać bardzo dużo świetlików, więc jedziemy i przy okazji pójdziemy na lody. Dzieci już są w aucie. Jechaliśmy do domu z nadzieją, że będzie światło z powrotem, bo cała wyspa, wyobraźcie sobie, była oświetlona. A okazało się, że w momencie, kiedy wyszliśmy z domu, e, światło nam wyłączyli z powrotem i całą wyspę jedziemy, wszędzie jest światło, tylko nie w naszym domu, nie? Ale zapytałam panią w sklepie, okazało się, że cała wyspa przez pół dnia nie miała w ogóle prądu. Także wszędzie, we wszystkich sklepach, w lodówkach, zamrażarkach wszystko zaczęło się rozmrażać i coś nieciekawie to teraz wygląda. No ale tak to jest, mieszkać w tropikach. Także ciekawe, co się stało. Przez tą chyba burza musiała urwać jakiś może ten kabel ciągnący się przez, nie wiem, z Krabi tutaj na wyspę i nikt nie miał prądu. Pierwszy raz takie coś, żeby wszyscy naraz. Ostrzymy te nożyki do y, maszynki do mięsa. Zobaczymy, jak to będzie. Okej, nożyk już naostrzyłam. Chwila prawdy. Kochani, składam e, maszynę do mięsa i zaraz się okaże, czy będzie do, no, cięły te, czy nożyki będą dobrze cięły. Naostrzyłam je, umyłam, żeby nie było opiłków. Są czyściutkie i świecą się. Ale czy to coś dało? Zaraz się okaże. Jakżeż to się składa.
No, o jest. Dobra. Chodzi na to, że ten kawałek tu. I w tutorialu było, że teraz idzie ten kawałek. I znowu zapomniałam, którą stroną. Chyba tak. Odwrotnie chyba. Żeby przylegał do tej, zrobimy na grubych oczkach na razie, do tej blaszki. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno tą stroną. Ech. Jeszcze raz sprawdzam. Na pewno jest odwrotnie. Okej. No to chwila prawdy nas czeka, kochani. Mięsko już mam gotowe. Mam nadzieję, że będzie ok, bo kupiłam dosyć dużo i dużo muszę zmielić. <laughs> Okej, kochani, jesteście ciekawi, bo ja bardzo. Włączamy. No idzie. Zobaczymy, jak długo. Działa! Jej! Trochę zapycha się, ale to dlatego, że mięso tłuste. Zobaczymy. Mniej tłuste. Wow! <laughs> Ależ przyjemnie się mieli, jak mięsko wychodzi szybciutko. Polecam wszystkim ten sposób. Zwykła osełka załatwiła sprawę. Zaraz wam pokażę. Wystarczył taki kamień i odpowiednie poruszanie tej płytki po tym kamieniu oraz nożyka naostrzone. Maszynka reanimowana i już do zmywarki nie pójdzie. Ostatnio robiłam lasagne, już jakieś chyba z dwa tygodnie temu. I jak zrobiłam już sos, ten czerwony taki do, do, z mięskiem i ten biały, to się okazało, że nie mam wystarczająco tych płatów na makaron. Więc użyłam zwykłego makaronu i zapiekłam to. I dzieciom to tak smakowało, że dzisiaj sobie zażyczyły zamiast lasagne właśnie taki pieczony makaron. Więc układam tak jak lasagne, na spód makaron, potem to mięsko, biały ten sos beszamelowy, trochę sera na wierzch i oni to uwielbiają. Polecam spróbować.
Yes, what's up? Come on, Ariana. Yeah.